Ja jestem po prostu w szoku. Jest to piękny spektakl, głosy niesamowite, aktorstwo wspaniałe, ale jestem zachwycona i gratuluję.
W życiu Paderewskiego tyle się działo, że można to pokazać również w takiej formie musicalowej i tutaj właśnie kompozytor wykorzystał te wszystkie możliwości wynikające z życia Paderewskiego w taki bardzo interesujący sposób.
Mnie się na przykład bardzo podobała scena, między innymi taka, kiedy Helena Modrzejewska na Chopina w wykonaniu Paderewskiego e, mówi, ale odjazd, po czym wskakuje na pianino, zaczyna tańczyć. Także taki pomysł, żeby pokazać Paderewskiego jako idola, jak gwiazdę popu, jako seks symbol, jest wywrotowy i oby takich więcej.
Zastanawiam się nad tym, jak odbierają to młodzi ludzie i do jakiego stopnia jest to również zrozumiałe dla starszego pokolenia, ponieważ jak gdyby realizacyjnie, inscenizacyjnie są tam takie elementy wymieszane, że każde pokolenie może znaleźć dla siebie tutaj głębokie uczucia.
Próbowałem sobie przed spektaklem wyobrazić, jak, jak to może wyglądać. Zaprezentowanie takiej bardzo klasycznej, poważnej postaci. No i rzeczywiście forma mnie całkowicie zaskoczyła. Bardzo pozytywnie.
To duża nobilitacja. Po drugie, skoro spektakl ma, odbywa się w stolicy z udziałem dostojnych gości, to nie ukrywamy, że mam nadzieję, że zrobi na tyle duże wrażenie, że przyspieszy proces wsparcia teatru i współfinansowania tej naszej wymarzonej siedziby.
Niezwykła brawura, cudowne sceny taneczne, przepiękne wykonania wokalne. Wspaniale, że możemy to oglądać dziś w Warszawie. Zapraszamy wszystkich, którzy nie dali rady w ten weekend w Warszawie, do Poznania, bo warto odwiedzić Teatr Muzyczny. Niezwykłe przedstawienie. Broadway opowiada historię Polski. To naprawdę znakomity przykład doskonałej dyplomacji kulturalnej. Czekamy na ten spektakl, mam nadzieję niebawem, na scenach nie tylko Polski, ale i Europy w wydaniach wielojęzycznych, bo naprawdę warto.
Rzeczywiście współfinansujemy nową siedzibę Teatru Muzycznego w Poznaniu. Muszę powiedzieć, że po tej pierwszej części programu, który zobaczyłem tego spektaklu, jestem pod ogromnym wrażeniem. To wybitne osiągnięcie, wspaniałe. Przychodzi mi na myśl takie, które kiedyś dawno temu widziałem we Wrocławiu, a dotyczyło ono utworów zespołu Republika i Grzegorza Ciechowskiego. Bardzo mi się ono wtedy podobało, zapadło mi w pamięć. To mi trochę tamto przypomina. I przy tak wspaniałym poziomie artystycznym jestem pewien, że Państwo będziecie odnosić rewelacyjne sukcesy na całym świecie, tak jak Ignacy Paderewski. I jak tylko czas pozwoli, to z przyjemnością przyjadę na otwarcie Teatru Muzycznego.